Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w drugim półfinałowym odcinku z serii Test Wiedzy YouTuberów Robloxa. W dniu dzisiejszym szósty odcinek z tej serii, drugi półfinałowy, a już za tydzień widzimy się w ostatnim odcinku z tej serii, czyli w finale. W dniu dzisiejszym poznacie kolejnych dwóch półfinalistów, którzy zwyciężyli w swoich odcinkach i zawalczą oni dzisiaj o miejsce w finale. Jeżeli ktoś jest nowy i nie wie, o co chodzi, no to mogę krótko przypomnieć zasady. Dwóch YouTuberów zmierza się przeciwko sobie w pojedynku na 10 pytań, gdzie ich celem jest oczywiście odpowiedź poprawna. Natomiast panowie, jeśli nie poradzą sobie w trakcie pytania, mogą skorzystać z dwóch kół ratunkowych, jakim jest 50 na 50 tylko i wyłącznie do pytań A, B, C, D oraz drugie koło zmiana pytania, mogą go użyć do każdego pytania. A ja już nie będę przedłużał, koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, możecie napisać także komentarz, bo każdemu przypinam serduszko i poznajcie dzisiejszych dwóch półfinalistów, którzy zawalczą o finał.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Daweku, witam was widzowie, tutaj Adisia. Mam 22 tysiące subskrypcji na YouTubie. No dzisiaj rozwalam Ola Pomidora, no i przechodzę do finału, pozdro.
Dopiero to będę liczył w ostatnim odcinku.
Ale mi się przyda.
Olo, gdzie ty jesteś?
Jestem 3 razy w topce.
A gdzie ty jesteś tu?
Idę.
Jest problem.
Znikłem.
Nie widzę cię.
Dobra, rejoin do mojej ulubionej gry.
<laughs> A, na pewno.
No, kocham tą grę.
<laughs> O!
Pet Simulator życiem.
Mark, dodaj to do filmu, proszę.
Witam serdecznie, jestem Olo Pomidoro, mam prawie 9000 subskryberów na YouTube i przyszedłem tutaj przegrać, bo jestem tragiczny w wiedzy, tylko umiem w RCU i to w sumie to tyle tutaj.
A ty masz, chłopie, ADHD, że skaczesz na tym Titaniku tam?
Mocno.
Tak, a co?
A ja mam małpę.
Dobra, widzę, także poznaliście naszych youtuberów, jest Olo, jest Daweku, zmierzą się dzisiaj przeciwko sobie. Panowie, zasady raczej znacie, bo już braliście udział w tej serii wcześniej. Zasady wam są znane. Pamiętajcie oczywiście o kołach, które możecie wykorzystać. No co, nie będę przedłużał, przejdźmy do pytań. Daweku, witaj się jako pierwszy, także pierwsze pytanie będzie do ciebie.
Witam.
Jak tam po ostatnim odcinku się czujesz, że tu jesteś znowu?
Proszę pytanie. Nie było poru. Nie było poru.
<laughs>
Lepiej tańczy geneziary niż odpowiada na pytania.
Dobra, Daweku, także teraz twoje pytanie pierwsze oczywiście. Pamiętajcie widzowie, trzy pytania łatwe na początek, potem cztery średnie i na sam koniec trzy pytania trudne. Pierwsze najłatwiejsze. Brzmi, która planeta w Układzie Słonecznym jest najbliżej Słońca?
<laughs> Nie mam pojęcia tak szczerze. A ABCD może jakieś to jest, czy to nie jest ABCD?
Nie. Nie.
No to jest łatwe.
No to jest łatwe.
Ja na takiej wiedzy nie mam pojęcia.
<laughs> Bo może źle myślę.
10.
Mars, zgaduję.
Mars?
No.
Nie wiem jakim cudem, ale gratulacje! Gratuluję mózgu, stary!
Dzięki.
<laughs> A, czyli już wiesz, że niepoprawna odpowiedź, no i bardzo dobrze.
Niepoprawna?
No niepoprawna. Odpowiedź poprawna to Merkury.
A, Jezu, jak ja mogę tego nie wiedzieć.
Dobrze.
Ajaj, no Daweku dałeś czadu. Daweku nie odpowiedział na swoje pierwsze pytanie w dniu dzisiejszym i niestety nie zdobywa punktu. Olo, teraz twoja kolej. Mam nadzieję, że chociaż ty odpowiesz na nie poprawnie, bo jak nie, no to myślę, że będzie trochę rozczarowanie. Ile wynosi pierwiastek kwadratowy z 144?
Pierwiastek kwadratowy ze 144, 12?
Tak, łatwo.
12, poprawna odpowiedź. Zgadza się. Teraz przechodzimy do pytania drugiego. Daweku, myślę, że teraz odpowiesz poprawnie, bo taki byłeś cwany przed chwilą, że kurde, o, takie łatwe dostał, no tak, na pewno. A co ty się tak do mnie zbliżasz, zwierzaku? Zostaw mnie. No idź stąd.
<laughs>
No idź stąd. No przestań za mną łazić tak.
Poniosło mnie.
Twoje Kolejne łatwe brzmi. Która planeta ma pierścienie?
Ale ty jesteś...
To jest łatwe.
Pierścienie, czekaj, pierścienie.
Pomyśl.
Bo Wenus na pewno nie miał, jakieś tam te dalsze.
Takie proste, człowieku.
Pluton.
Jowisz. A muszę wszystkie wymienić?
Jedno jest.
Jowisz.
Jak ty to robisz? Że drugi raz się odpowiedziałeś.
Pluton, Pluton!
No dajesz planety znowu, chłopie. Ja nie umiem planety.
Saturn!
A sad.
A przecież to jest takie łatwe.
Daweku znowu odpowiedział niepoprawnie, <laughs> nie wiem jakim cudem. I cwaniaczy, że z matematyki da radę, zaraz mu tam, kurde, pierwiastek ze 130 razy pierwiastek z 80 do kwadratu.
To bez problemu, możesz dawać, możesz dawać. Możesz dawać, bez problemu.
<laughs> Także jak widzieliście przed chwilą, widzowie, Daweku znowu odpowiedział niepoprawnie. Na razie Olo ma przewagę 1-0. Olo, znowu odpowiadasz. Drugie pytanie teraz przed tobą.
No.
Kurde, co by ci tutaj za pytanie?
Daj jakieś łatwe.
Jakieś łatwe?
Tak, tak.
Dobra. Kto napisał Lalkę? Taka książka.
<laughs> Nie mam pojęcia.
No pomyśl.
Nie czytałem tego.
Masz jeszcze całe 20 sekund.
Zgaduj, Mickiewicz.
<laughs> Ale ty odpowiadasz, czy on?
Podpowiadam, bo nie chcę wygrać 300 milionów.
Dobra. 5, 4, 3, 2,
Adam Małysz.
Ło?
1. Odpowiedź, odpowiedź.
Adam Małysz, Adam Małysz, Adam Małysz.
No niestety, <laughs> nie wiem skąd taki pomysł. W każdym razie odpowiedź niestety niepoprawna. Prawidłową odpowiedzią jest Bolesław Prus.
Kurde, blisko byłem.
Ej, powiem tak, nie czytałem tego nigdy.
Nie miałeś takiej lektury?
Nie, co to jest za klasie taka lektura jest?
A w której to jest klasie?
Trzeciej?
Czwartej chyba, Jadisio, tak myślałem.
Co?
A ty w której jesteś niby?
Jestem w drugiej, a ja nie miałem żadnej lektury w poprzedniej klasie.
A, chyba że tak. Dobra, Dawuś chemia. Chyba że chcesz matematykę, naprawdę.
To albo to, mi oboje. Matematykę bym wolał, matematykę.
<laughs> Matematykę? Ty z matematyki mnie nie zagniesz. Ja pisałem chłopie teraz egzamin, a ty mi coś mówisz.
Ile obstawiasz procent?
80?
Dobra.
Ja z matmy ósmoklasisty miałem 96.
O kurde, matematyk. Daweku, masz teraz szansę nadrobić swoje stracone wcześniej punkty. I tak bardzo narzekałeś wcześniej na planety i powiedziałeś, że dobrze ci pójdzie z matematyki, dlatego specjalnie wybrałem dla ciebie pytanie z matematyki. I jest to twoje trzecie i ostatnie pytanie łatwe, które brzmi: ile wynosi suma kątów wewnętrznych w trójkącie?
3.
Co?
3.
Ale co trzy? Czego trzy?
Nie no, 180 stopni.
No, ja myślę. Gratuluję mózgu, stary. Poprawna odpowiedź. <laughs> Nie myślałem, że trzy. Widzowie, jak nie wiecie, ile wynosi suma kątów wewnętrznych w trójkącie, to odpowiedzią prawidłową, jak napiszecie 3, to myślę, że nauczyciel jak najbardziej powinien wam zaliczyć tą odpowiedź. I nauczyciel Daweku to potwierdził, więc no. Olo, teraz twoja kolej. Trzecie pytanie, jak powiedziałem ci przed chwilą, kategoria chemia. Ostatnie pytanie łatwe teraz, które brzmi: który pierwiastek ma symbol Fe?
Ale łatwe.
FE ma pierwiastek. Czekaj. Żelazo?
Żelazo, zgadza się.
Kochany.
<laughs> Poprawna odpowiedź.
Chciałem powiedzieć albo złoto, albo żelazo.
Jest. Olo na razie prowadzi 2-1. Teraz przystała pora na pytania średnie. Daweku zaczyna tutaj, o, jest gotowy. Znowu będziesz kozaka zgrywać, że będziesz wiedział i nie będziesz wiedział.
Pewnie, że będę wiedział, jak dasz pytanie z neoplanety.
No to nie będzie planeta tym razem akurat, to trafiłeś, to nie będzie planeta. Daweku, twoje pytanie czwarte brzmi: ile wyświetleń ma drugi najpopularniejszy film na kanale Adisio? Możesz się pomylić o 300 wyświetleń.
540.
Jesteś pewien?
Tak.
To jest twoja odpowiedź?
No a skąd ja mam to wiedzieć? No tak.
Gratuluję. Niepoprawnej odpowiedzi.
Tak mało?
Nie <laughs> wiem, czemu on tak wątpi we mnie.
No ile? Ile? Ile?
2200.
No, 2200.
Także Widzowie, Daweku, kolejna odpowiedź niepoprawna i na razie Olo dalej prowadzi 2-1. Olo, twoje pytanie czwarte w dniu dzisiejszym. Kto był pierwszym polskim noblistą?
Noblistą?
Tak, pierwsza osoba z Polski, która zdobyła Nobla.
Dobra, znam jedną osobę, która ma Nobla, Maria Skłodowska-Curie.
Takie łatwe.
Tak, poprawna odpowiedź.
A, no to dobrze.
<laughs> Takie łatwe i on narzeka cały czas, nie?
Jedyna osoba, którą znam, która ma Nobla z Polski.
Dobra, nie, chłopie, jak ja ci zaraz zadam pytanie, to będziesz w szoku, nie? Więc ty się tam cicho bądź, Dawuś. Dobra, widzę, także jak widzieliście przed chwilą, Olo, kolejna poprawna odpowiedź z rzędu. Daweku, teraz twoje pytanie piąte brzmi: ile to 5 do potęgi zerowej?
1.
Tak, poprawna odpowiedź.
Częściej takie pytania z matematyki. A nie planety!
<laughs>
Ja bym odpowiedział 0. <laughs>
To dobrze, no 3-2, zgadza się, jest to poprawna odpowiedź. Olo, znowu twoja kolej. Historia, dobra, historia.
O, to GG.
O, to tego bym nie umiał.
Ale to jest łatwe.
Tego nie umiał.
No to dawaj.
Jaki symbol ma liczba rzymska dla 1000?
C.
<laughs> Jak?
C.
Jesteś pewien?
Niech będzie to C, ale C chyba jest 500, ale nie wiem, dobra, nie wiem.
C to jest 100.
No,
MM.
M to jest 1000. Niestety niepoprawna odpowiedź. 3-2.
ja to miałem, nie wiem, z parę lat temu.
<laughs> Pora na Daweka. Punktacja 3-2. Jaka jest największa wyspa na świecie?
Australia.
Źle.
No bo co? To która?
Australia to wyspa?
Grenlandia.
W sumie chyba Grenlandia jest większa.
Zła odpowiedź. Grenlandia jest większa.
Zaczekaj, analizuję.
Największą wyspą na świecie jest Grenlandia o powierzchni ponad 2,
Australia jest większa od Grenlandii.
Ale może Australia to nie jest wyspa.
Także widzowie, Daweku po drobnej analizie i sprawdzeniu odpowiedzi od czata GPT niestety odpowiedział niepoprawnie. Największą wyspą na świecie jest Grenlandia. Przejdźmy teraz jeszcze do pytania Olo Pomidoro.
Witam, witam. Czekam na pytania.
Dobra, już ci znajduję. Mam kilka. Dobra, to jest łatwe. Ile trwa kadencja prezydenta Rzeczypospolitej?
Jezus Maria.
5 lat.
Jakie łatwe.
Zgadza się. Zgadza się. <laughs> Poprawna odpowiedź.
<laughs>
Nie mogę słuchać.
S?
To też chcesz łatwe teraz?
<laughs> Obojętnie.
<laughs> A, czyli chcesz trudne.
Może być ten.
Może być trudne, no to nawet lepiej.
Tam 200 milionów białych, nie, 300 milionów.
Bardzo mi to odpowiada.
Przeżyję te 2,50 już.
Walka o 2,50.
Pisz.
Także Olo teraz zgarnia swój czwarty punkt na swoje konto.
Mamy jeszcze szansę wygrać?
Tak, Daweku, twoje pytanie siódme brzmi: jakie jest najwyższe pasmo górskie w Europie?
We Francji, ale nie wiem, jak to się nazywa.
Mount Everest.
No pomyśl, pomyśl. Ale w Europie, w Europie.
To co?
<laughs> No ja podpowiadam.
No Himalaje.
W Europie, a nie Himalaje.
Nie mam pojęcia. No.
Tatry.
<laughs> No nie podpowiadaj mu.
No nie wiem, że we Francji są.
Ale jak się nazywają?
O, bo ja wiem. Zmiana pytania.
<laughs> Teraz
Czemu ja nie mam żadnego 50 na 50? Daj mi zmianę pytania.
zmiana pytania, no dobra. To zmieńmy twoje pytanie. Gotowy jesteś?
Macie w dupie.
Dobra. Daweku, twoje pytanie.
No.
Wymień wszystkie planety po kolei. <laughs> Nie no, żartuję, <laughs> żartuję.
Ja bym nie wymienił.
Jaką walutę ma Szwajcaria?
Euro. Zgadzam czy nie zgadzam, no. <laughs> No to jaką?
Ja mam co innego zapisane. Teoretycznie tak.
No właśnie, to proszę.
Serio?
Dobra, widzowie, także jak widzieliście, teraz Daweku odpowiedział poprawnie na swoje pytanie siódme i Olo Pomidoro. Teraz pora na twoje także pytanie siódme. Który ocean jest najmniejszy?
Który ocean jest najmniejszy? Ja nie mogę. Indyjski. Nie wiem, nie wiem.
A Olo, niestety jest to niepoprawna odpowiedź. Wyświetla mi się teraz na ekranie, że prawidłową odpowiedzią jest Ocean Arktyczny.
Jak? Nawet tego w głowie nie miałem. Idę się załamać.
Także widzowie, teraz przyszedł finalny etap pytania trudne. Dawek już tutaj się zbliżył do mnie, bo już jest gotowy prawdopodobnie na swoje pytanie ósme. Pierwsze trudne w dniu dzisiejszym. Jak się czujesz ze swoim pytaniem ósmym teraz? Możesz się tak nie zbliżać do mnie.
Nie.
A co powiesz o swoim pytaniu ósmym?
Jestem gotowy jak nigdy.
Na złą odpowiedź.
No dobrą.
No zobaczymy. Daweku, twoje pytanie ósme. Jakie jest miasto nazywane perłą zachodu w Polsce? Odpowiedź A. Szczecin. Odpowiedź B. Zielona Góra. Odpowiedź C. Gorzów Wielkopolski. Czy odpowiedź D. Wrocław?
A gdzie zachód? W lewo, prawo?
No jak myślisz? Miałeś chyba na geografii.
Gdzie zachód? Ty ma problem akurat.
No jak wschód jest w prawo.
To zachód jest w lewo? Okej. Zielona Góra. Wrocław, Wrocław.
<laughs> No to stary, te trzy odpowiedzi mówisz naraz.
<laughs> Wrocław.
Dobra.
Definitywnie Wrocław.
Odpowiedź finalna twoja to?
Wrocław.
Kurde, nie wiem jakim cudem, nie wiem po co ja podpowiadałem ci 10 razy o to samo pytanie powiedziałem. Niestety nie wiem jakim cudem, ale jest to poprawna odpowiedź. Nie wiem czemu, tyle...
Jest, wcale nie powiedziałem, że wziął poprawnej odpowiedzi, wcale nie ustawione.
On powiedział wszystkie odpowiedzi, nie?
Let's go, 4-4.
Pierdziele, nie. Jesteś tak słaby, że nie ma co ci pomagać.
Ja myślę, że witam.
Witaj, też się cieszę, że cię widzę.
No i super.
<laughs> Kto był głównym wodzem powstania listopadowego? Odpowiedź A. Józef Chłopicki. Odpowiedź B. Ignacy Jan Paderewski. Odpowiedź C. Roman Dmowski. Czy odpowiedź D. Józef Piłsudski?
C. Nie, czekaj, czyli nie C, D.
Józef Piłsudski to jest twoja odpowiedź?
B.
Ignacy Jan Paderewski?
Nie, D.
<laughs> No to B, D czy co?
Moja taktyka. Mój chłop, mój chłop.
Dobra, niech będzie D.
Józef Piłsudski to jest twoja odpowiedź.
Chyba?
Jesteś pewien?
Nie.
<laughs> No to jaka odpowiedź?
No, to niech będzie B.
Czyli Ignacy Jan Paderewski, tak?
No.
Tak?
Nie wiem.
<laughs> No z kim ja nagrywam?
B.
No to gratuluję, nie trafiłeś.
Ajajaj, ale pech, ale pech.
Ale pech, co za pech, co za niefart. Odpowiedzią poprawną była odpowiedź A, czyli Józef Chłopicki.
Była odpowiedź.
To było poprawne.
Ile jest? Ile jest?
Nawet o nim nie myślałem.
4-4.
Okej. I ostatnie, po ostatnim pytaniu.
No teraz jest dziewiąta.
Jeszcze dwa były.
Dziewiąte dopiero, o kurde, dobra, to dawaj.
Dziewiąta, jeszcze dziesiąta.
Dawaj od razu.
Dobra, jesteś gotowy? Teraz nie ma już ABCD.
Okej.
Pamiętajcie, mogliście z koła skorzystać? Nie skorzystaliście, przykro mi. Dobra, także który polski kompozytor napisał etiudę rewolucyjną?
<laughs> Adam Małysz.
No dawaj.
<laughs> Moja tylko.
<laughs> Ale mu podpowiedział. To jaka odpowiedź, stary, bo jeszcze możesz całe 10 sekund.
Wojciech Szczęsny.
To jest twoja odpowiedź.
Tak, oficjalna.
Gratuluję mózgu, stary. Jest, gratuluję.
Brawo!
Oczywiście, niepoprawna odpowiedź.
Brawo!
Etiudę rewolucyjną napisał Fryderyk Chopin.
Kto bym strzelił w niego? Albo w Lewandowskiego.
<laughs> Teraz ty, gotowy? Chodź tu. No przestań biegać, chłopie. O, nastawił się.
Pingwin ma ADHD.
Pytanie dziewiąte. Brzmi, co to jest Zgromadzenie Narodowe?
Ma jakieś odpowiedzi A, B, C, D czy coś?
Nie ma.
Czy nie? To zmień mi to pytanie.
Zmiana pytania.
Tak. Bo i tak dwa ostatnie zostały.
Okej. No dobra, spoko, żaden problem. Zmieniamy twoje pytanie. Kto namalował słoneczniki?
Van Gogh?
Tak, prawda odpowiedź. Piąty punkt, nie wiem jakim cudem on to wiedział, ale jest piąty punkt.
Serio ty wiedziałeś?
No, to jest łatwe. W muzeum.
Powiedziałeś poprawnie. Daweku, twoje ostatnie pytanie w dniu dzisiejszym. Albo zremisujesz, albo przegrasz. To zależy teraz od twojej odpowiedzi. Daweku, twoje pytanie dziesiąte. Nie oddychaj tak głośno, spokojnie, bo się oplujesz jeszcze.
<laughs> Stres, stres.
Spokojnie, bo żyłka ci pęknie.
Daj pytanie.
<laughs> Spokojnie. XVII-wieczna seria konfliktów między Ligą Katolicką a Unią Protestancką trwała. Odpowiedź A 10 lat. Odpowiedź B 30 lat. Odpowiedź C 50 lat. Czy odpowiedź D 100 lat?
Poproszę 50 na 50.
50 na 50, okej, żaden problem.
Tak.
50 na 50 umożliwia ci pozbyć się dwóch odpowiedzi niepoprawnych. W każdym bądź razie odpada ci odpowiedź A, czyli 10 lat i odpowiedź D, czyli 100 lat. B lub C.
B.
B, okej. Nie powiem ci na razie, czy to jest poprawna odpowiedź. Wszystko zależy teraz od odpowiedzi Ola. Także Olo, zapraszam.
O, mocna zagrywka.
Mocna zagrywka to specjalnie tak, żeby <laughs> nie zatajać. Czy dobrze odpowiedziałeś?
Napięcie.
4-4 czy 5-4? Tak on powie dobrze, to już i tak nie ma szans.
No, można tak powiedzieć. Ajajaj, dobra. Olo Pomidoro, twoje pytanie ostatnie, dziesiąte, brzmi. I oczywiście ta odpowiedź zależy od wszystkiego. Lauryzacja to odpowiedź A, miasto w Azji.
50 na 50.
<laughs> Ale jeszcze odpowiedzi nie powiedziałem nawet. Ja odpowiedzi nawet nie powiedziałem.
Tak, dwie. Jak przeczytaj dwie? Mam to wywalone.
<laughs> Jaki mózg. No dobra, w każdym razie odpada ci odpowiedź D, której nawet nie zdążyłem przeczytać, i odpowiedź A, którą przeczytałem. Miasto w Azji. Czyli została ci odpowiedź B, metropolia nad Laurą, czy odpowiedź C, dawny kontynent.
Dawny kontynent.
To jest twoja odpowiedź.
No chyba tak.
Definitywnie.
No niech będzie.
Panowie, chodźcie, ustawcie się tu. Zapraszam.
No to wiadomo, że wygrał, no co nie? Gratulacje.
Zaraz się dowiesz, chodźcie, na środek, zapraszam. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym, po 10 pytaniach do jednego i drugiego zawodnika, zwycięzcą dzisiejszego odcinka i finalistą, osobą, która zawalczy z Neksiszem
Dobra, nie przeciągaj.
No.
o gemy, zostaje Olo Pomidoro.
Yes! Yes! Yes!
Wow, nikt się tego nie spodziewał.
Yes!
To źle, kto dobrze odpowiedział.
Yes!
Powiedzieliście we dwoje dobrze.
A.
Ale miałeś przewagę jednego punkta do tego.
Yes!
No i nic.
Olo z moich obliczeń zdobywasz punktów 6, z Daweku zdobywa punktów 5 w dniu dzisiejszym. Co widzowie, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek, to by było na tyle. Wbijajcie do chłopaków na kanały, zostawcie im suba na kanale i...
Tak, na serię. Donatuję małych streamerów.
Daweku, chcesz coś jeszcze dodać? Swoje słowa przegranej?
Przegrałem 2,50. Nie będę miał na chleb, nie będę miał na życie. No i dobrze się straciłem.
Bardzo mi przykro. Olo, co ty masz do tego?
Lubię kabanosy.
A co powiesz na to, że jesteś w finale?
Będzie musiał w finale jeszcze
Że jak wygram, kupię sobie paczkę kabanosów.
O, no i o to chodzi. Dobra, jest szczytny cel, drodzy państwo, więc ja życzę oczywiście wygranej. Daweku, tobie dziękuję za udział w dniu dzisiejszym.
Nie.
Olo, widzimy się już wkrótce po raz trzeci.
Ale też.
No i co? Ja wam dziękuję, trzymajcie się, siemano, widzimy się już w finale. Panowie?
Siema.
Elo!
No.